Sponsorem programu był właściciel platformy sprzedaży wycieczek i sieci salonów wakacje kropka p l.
Sponsorem programu była Mlekowita, producent serów pleśniowych La Pole.
Sponsorem programu był dystrybutor papierów toaletowych Almusso, firma Adex.
Jestem jego pewna, on może być mnie. Tylko z nim to wszystko ma sens. Jak dobrze,
Na Wspólnej wielkie święto.
To się nazywa miłość.
Przed nami trzytysięczny odcinek.
Wyjdziesz za mnie?
Chciała pani tego, czy panią zmusił?
Kocha go pani?
Na Wspólnej. Jubileuszowy odcinek specjalny w czwartek o dwudziestej piętnaście w T V N. Oglądaj nas w Sylwestra, a już teraz weź udział w loterii. Ślij S M S o treści szansa pod siedemdziesiąt trzy dwadzieścia sześć i graj o nagrodę pieniężną. dziesięć tysięcy złotych każda.
Sponsorem przekazu jest właściciel marki Play, operator sieci pięć G Ready w Polsce.
Play.
Sponsorem przekazu jest firma Sokołów, producent Sokolików, produktów dla dzieci bez konserwantów.
Nazwy leków robią wszystko, żeby nie dać się zapamiętać. Recepty czasami sobie odlatują, ale jednak najbardziej lubią słynną sztuczkę ze znikaniem. Skąd my to wszystko znamy? A znasz e-receptę? Nigdy nie zniknie, jest zawsze czytelna, wygodna i bezpieczna. Poproś lekarza o e-receptę.
Masz postanowienie noworoczne? Chcesz rzucić palenie? Bardzo dobra decyzja. Wiem, że to nie jest łatwe, dlatego chcę ci polecić Desmoxan. Lek, dzięki któremu tym razem dasz radę. Żeby rzucić palenie, wystarczy tylko jedno opakowanie, a palić przestajesz już po czterech dniach. Powodzenia.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Raport na dzisiaj.
Niu, komu się podoba stół?
Nie, śliczne.
Tylko do jedenastego stycznia w salonach Agata wielka promocja. Rabaty od dziesięciu do dwudziestu procent na wszystkie produkty. Na przykład te materace dwadzieścia procent taniej.
Co dla Ciebie znaczy wysoka jakość Biotebal? Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Biotebal. Siła leku, której zaufały miliony.
Teraz odżywka Biotebal pięćdziesiąt procent taniej w zestawie promocyjnym. Znajdziesz w aptekach.
Jak co roku razem z Play dodajemy wiatru w żagle Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Wszystkie ręce na pokład!
A wszystkie kciuki na Play dwadzieścia cztery!
Do dwunastego stycznia!
Każda płatność lub doładowanie!
To wsparcie przekazane od Play dla dzieciaków. Kierunek wspólne pomaganie!
Teraz dzięki każdej płatności lub doładowaniu w aplikacji Play dwadzieścia cztery pomagasz z nami. Play, największa sieć komórkowa w Polsce.
Play.
Trenerze, ból gardła.
Weź Inovox. Sprawdziłem go. Działa w minutę.
Inovox Express zwalcza ból gardła już w jedną minutę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Na program zaprasza sponsor, firma Zalando, właściciel platformy internetowej Zalando z modą i kosmetykami.
Na program zaprasza sponsor Bank B N P Paribas.
Sponsorem programu jest producent gum do żucia Mentos Pure Fresh.